Choć kolejna edycja Akademii Dziecięco-Młodzieżowej dobiegła końca, to w pamięci jej uczestników pozostanie to wszystko, czego mieli okazję nauczyć się podczas zajęć.
Na zajęciach plastycznych robiliśmy stroiki na święta. Na zajęciach informatycznych mieliśmy małe robociki.
Tak, i jeszcze na zajęciach plastycznych robiliśmy z gliny dla babci i dla, i dla dziadka.
Robiliśmy pracę farbami.
Myślicie, że takie zajęcia dla dzieci są w ogóle fajne?
Tak. Tak.
A dlaczego?
Ponieważ można się czymś zająć, a nie siedzieć w domu.
Tak, i można się też dużo nauczyć.
A wy nauczyłyście się tutaj dużo?
Tak.
To już jest któryś raz mój na tych zajęciach. Jestem w najstarszej grupie w ścisłej i mamy tam zajęcia z matematyki i z biochemii. Na biochemii robimy różne eksperymenty chemiczne, a na biologii też y, oglądamy rzeczy pod mikroskopem. Matematyka to pani pomaga nam rozwiązywać zadania i doszkalamy się z tego, co mamy w szkole.
Uważacie, że taka akademia dla młodych ludzi to fajny pomysł?
Y, tak, można tutaj rozwijać swoje zainteresowania i poznać nowych znajomych.
Czy na przykład fajne towarzystwo i naprawdę fajne też zajęcia są z innymi.
Jak pani wrażenia jako rodzica, jeżeli chodzi o te zajęcia?
Myślę, że to jest bardzo ciekawa alternatywa dla dzieci, dla starszych uczniów, którzy no, mogą poznać szkołę czy naukę z trochę innej strony.
Bardzo fajnie było.
Na pewno robiliśmy dużo bardzo ciekawych rzeczy. Nauczyliśmy się e, nowych umiejętności, e, rzeźbiliśmy z gliny, co bardzo mi się podobało.
No, też było bardzo fajnie. Miałam, miałyśmy szansę poznać nowe osoby, z którymi normalnie pewnie byśmy się w ogóle nie styczyły. No i e, bardzo było przyjemnie i dużo się nauczyłam.
Zajęcia prowadzone były w weekendy, tylko w soboty, przez pół roku, od września do końca stycznia. Zajęcia polegały na tym, że dzieci spotykały się w ramach grup wiekowych i realizowały tematy związane z informatyką i robotyką. To było jedno z zagadnień, zajęcia artystyczne oraz zajęcia językowe, czyli w naszym przypadku to był język angielski. Mogły się rozwijać, mogły uczyć się nowych rzeczy i mogły popróbować, jeżeli mówimy o zajęciach artystycznych, takich możliwości, których może nie do końca daje szkoła. Czyli zajęcia z rzeźby były, zajęcia z malarstwa plenerowego. Myślę, że nie każda szkoła jest w stanie dzieciom zapewnić takie zajęcia, natomiast my mieliśmy takie możliwości. A jeżeli chodzi o najstarszych, to już grupa licealistów podzielona była na ścisłą i humanistyczną i w ramach ścisłych zajęć chemia, biologia i matematyka była realizowana, a jeżeli mówimy o humanistycznych, były to językowe zajęcia, język polski, język angielski.
To jest to trzecia edycja Akademii Dziecięco-Młodzieżowej, którą prowadzimy. Liderem tego projektu jest Urząd Miasta Zabrze. My jako Akademia Śląska jesteśmy partnerem. Oczywiście wszystkie zajęcia są realizowane i prowadzone przez wykładowców Akademii Śląskiej, co na pewno daje tym młodym ludziom jakiś inny punkt widzenia tego, czego uczą się w szkole. Liczymy, jestem przekonany również, że całe gro absolwentów Akademii Dziecięco-Młodzieżowej w przyszłości zasili również grono studentów Akademii Śląskiej.
Akademia Dziecięco-Młodzieżowa to jeden z wielu projektów realizowanych w Zabrzu w ramach pozyskanych funduszy norweskich.
Tych projektów w ramach funduszy norweskich mamy bardzo dużo. One się dzielą na takie inwestycyjne i nieinwestycyjne. Akademia Dziecięco-Młodzieżowa to jest właśnie ten taki projekt nieinwestycyjny dedykowany dzieciom i młodzieży. Bardzo fajne przedsięwzięcie. Trzecia edycja dzisiaj będzie miała zakończenie, a tak naprawdę to jest piąty rok z Akademią Dziecięco-Młodzieżową. Mieliśmy poranki w teatrze, cieszące się tak samo wielkim powodzeniem, ale z takich ciekawych przedsięwzięć, które tak naprawdę dopiero przed nami do wykorzystania, to jest rewitalizacja Parku Hutniczego. Właśnie tutaj po sąsiedzku mamy nową inwestycję finansowaną z funduszy norweskich, dedykowaną mieszkańcom, przede wszystkim tym młodym mieszkańcom, bo będziemy tam mieć wodny plac zabaw, czyli kolejny, drugi w Zabrzu i duży taki park do wykorzystania do zabaw dzieci i młodzieży.